Mamy styczeń, a to jest jeden z najbardziej urokliwych krzewów o tej porze roku. Mowa o skimii japońskiej, której to męskie odmiany cieszą nasze oczy wspaniałymi, jeszcze nierozwiniętymi kwiatostanami. Natomiast okazy żeńskie zachwycają swoimi czerwono-krwistymi owocami. Jak sama nazwa wskazuje, skimmia japońska pochodzi głównie z Japonii i dorasta tam do kilku metrów wysokości. W naszych warunkach klimatycznych takich, takich rozmiarów raczej nigdy nie osiągnie, natomiast do około stu pięćdziesięciu centymetrów powinna w sprzyjających warunkach nam dorosnąć. Widoczna tutaj odmiana jest to odmiana męska, bo tylko takie tworzą fantastyczne kwiatostany. Jest to odmiana rubella i aby ona rosła w naszym ogrodzie, potrzebuje stanowiska przede wszystkim mocno ocienionego lub też półcienistego. Natomiast stanowisko słoneczne dla każdej skimii będzie swoistym samobójstwem. Dlatego też, że w lecie liście skimii podczas bardzo dużego nasłonecznienia oraz podczas upałów będą nam przypalane. I niestety z biegiem czasu taka roślina po prostu zaczyna obumierać. Natomiast podczas miesięcy zimowych, jeśli temperatura będzie nam mocno spadać, to wtedy takie liście, liście skimii na stanowiskach słonecznych będą nam po prostu przypalane przez ostre słońce w połączeniu z bardzo niskimi temperaturami. Skimmia japońska wymaga stanowisk osłoniętych od wiatru, gdyż jest to roślina, która nie jest w pełni odporna na duży mróz. Przy temperaturze spadającej poniżej minus piętnastu stopni, w zależności oczywiście od odmiany, należy taką roślinę zacieniować bądź też okryć stroiszem lub też agrowłókniną. Natomiast są również odmiany, które wytrzymują spadki temperatury w pobliżu minus dwudziestu stopni, oczywiście krótkotrwałe. Dlatego też ta roślina jest polecana do najcieplejszych zakątków naszego kraju.
Ta z kolei odmiana skimii japońskiej nazywa się Godrey's Dwarf i jest to odmiana, której kwiaty są mniejsze niż u odmiany chociażby Rubinetta. Jest to oczywiście też odmiana męska, czyli głównym walorem dekoracyjnym są tutaj zimozielone, skórzaste liście oraz delikatnie czerwonawe lub zielonkowate kwiatostany. Jest to, jak każda skimmia zresztą, również i ta potrzebuje gleby przepuszczalnej, próchniczej, mocno zdrenowanej, gdyż skimmia nie toleruje zastoisk wody w glebie. Musi mieć podłoże mocno przepuszczalne oraz glebę kwaśną. Jest to roślina, podobnie zresztą jak i magnolie oraz rododendrony. Roślina, która ma właśnie takie wymagania co do gleby. Jeśli tego nie uczynimy, jeśli, gleb, jeśli roślina, jeśli ta skimmia będzie rosła po prostu na stanowisku, na, na glebie o odczynie zasadowym, to wtedy taka roślina będzie nam mocno chorować oraz, um, oraz liście zaczną się przebarwiać na taki jasny, wręcz żółtawy kolor. To będzie objaw chlorozy. To oznacza, że taka roślina z biegiem czasu może nam po prostu obumrzeć lub też przestanie nam rosnąć, po kolei będzie zrzucała liście i nie zawiąże nam żadnych kwiatów. Zarówno odmiana Godrey's Dwarf, jak i Rubinetta dorastają gdzieś do około sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, czasami nawet stu, stu dwudziestu centymetrów wysokości, oczywiście w zależności od warunków, w jakiej przyszło jej rosnąć w naszym ogrodzie. Tu widzimy odmianę Magic Merlot. Jest to odmiana, której liście charakteryzują się dwubarwnym, dwubarwnym kolorem. Chociaż za bardzo tutaj może tego nie widzimy, natomiast liście, obrzeża tych liści są w kolorze właśnie takim kremowym. Natomiast kwiatów jest mniej. U tej odmiany akurat kwiatów zazwyczaj jest mniej. No chyba że kupujemy taką gotową roślinę w sklepach, to wtedy też e, takie rośliny są sztucznie pędzone, nawożone i wtedy roślina ma troszkę więcej tych kwiatów. Akurat jeśli chodzi o odmianę Magic Merlot, jest ona na pewno słabsza od tych odmian, które, które wcześniej omawiałem. To jest również odmiana Godrey's Dwarf.
Zapomniałem jeszcze wspomnieć o tym, że skimmia uwielbia, kiedy to, kiedy ma bardzo dużo wilgoci w glebie, oczywiście na glebie zdrenowanej. I zwłaszcza dotyczy to miesięcy właśnie letnich, kiedy, kiedy to zazwyczaj występuje duży upał oraz susza. Wtedy musimy zadbać o to, aby skimmia miała stale wilgotne podłoże. Jeśli tego nie zrobimy, wtedy taka skimmia będzie nam po prostu bardzo słabo rosła. A to jest odmiana skimii Weichi. Jest to odmiana żeńska, która właśnie zawiązała tutaj takie bardzo drobne kwiatostany, bardzo niewielkie. Natomiast wiosną, gdzieś tam w okolicach kwietnia, marca zaczną one się rozwijać i jak wszystkie kwiatostany u skimii, są one bardzo, bardzo pachnące i przyciągają mnóstwo owadów. Natomiast ta odmiana Weichi żeńska, ona, jej kwiatostany nie są za bardzo atrakcyjne. Liście oczywiście tak i później zawiązuje ona e, przepiękne, czerwone owoce. No, w tym roku nie udało się mm, doczekać się mi właśnie takich owoców, ale liczę, że w przyszłym e, się one pojawią. Aby skimmia zawiązała owoce, potrzebujemy okazów męskich i żeńskich w bardzo bliskiej odległości.